Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę buraczkową. Potrzebować będziemy kilogram buraczków. Buraczki ugotowałam, obrałam ze skóry. Można też buraczki opruszyć ziołami i upiec w piekarniku, zawinąć folię aluminiową i upiec w piekarniku. Buraczki pokroimy, <clears throat> przepraszam, w kosteczkę. Oprócz tego będziemy potrzebować cztery ząbki czosnku, garść orzechów włoskich, kilka śliwek suszonych, jedną cytrynę, dwie łyżki oleju słonecznikowego, sól i pieprz. Orzechy posiekamy, śliwki drobno pokroję, a czosnek zetrę na tarle, a buraczki pokroję ręczną krajalnicą. Składniki już mam pokrojone, tak jak wspominałam. Buraczki w kosteczkę, orzechy posiekałam i teraz buraczki zakwasimy sokiem z cytryny. Robię to bez siteczko, aby nie mieć pestek. Dolewamy olej, sól, pieprz i czosnek ścieramy na tarle. Dodamy śliwki i orzechy i sałatkę należy dokładnie pomieszać i dajemy do lodówki na trzydzieści minut, aby smaki przeszły. Dokładnie mieszamy.
I tak oto wygląda sałatka buraczkowa. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Sałatka buraczkowa.